Witam ponownie w Kuchni REDMOND. Jest dzisiaj z nami Nina Soboniak z Kliniki Skutecznego Odchudzania. Cześć Nina.
Cześć Adrian.
Witam.
Witam.
Opowiedz parę zdań o swojej pracy.
Na co dzień zajmuję się skutecznym odchudzaniem. Głównie dbam o dobrą wagę moich pacjentów.
Co dzisiaj przygotujesz?
Pomyślałam, że dzisiaj moglibyśmy upiec chleb. Zdrowa żywność, chleb to podstawa naszego żywienia.
Myślę, że moglibyśmy wykorzystać do upieczenia chleba model REDMOND M4500. To od czego zaczynamy?
No, myślę, że od przygotowania składników.
Okej.
Do naszego pieczywa potrzebujemy mąki,
Mhm.
cukru, sezamu.
Tak. Mhm.
Będzie nam potrzebna jeszcze sól, woda i olej.
Tak. Mhm. Okej.
A, jeszcze drożdże.
I jeszcze drożdże. W takim razie proponuję zrobić ciasto.
Ok, potrzebujemy do tego misę do wyrobienia.
Mhm.
Adrian, wyrobisz ciasto?
Oczywiście.
Świetnie, to ja pomogę Ci z produktami.
Dobrze.
Mąka to pierwsza rzecz, którą będziemy potrzebowali.
Ile jej potrzebujemy?
70 deko mniej więcej.
70 deko. No dobrze.
Do mąki dodajemy drożdże, 40 deko. Możesz już to wyrabiać. Do tego dodam Ci łyżkę soli. Łyżeczkę.
Mhm.
Okej. Cukier, też łyżeczkę. Jak?
Dobrze.
Okej.
Tak.
Bardzo nie lubię wyrabiać ciasto.
A ja lubię.
To świetnie. I teraz oliwa. W zasadzie olej roślinny. Dodajemy do tego jedną łyżkę. Uwaga. O, trochę więcej, ale powinno być ok. Przepraszam. I woda. Będę wodę dolewała.
Dobrze, śmiało.
Mogę?
Tak.
Jest ciepła. Woda musi być ciepła, żeby ciasto nam dobrze wyrosło. Umyłeś ręce?
Tak.
Bo jeśli nie, to nie wyrośnie. Ok, pomogę Ci to trzymać.
Tak, jeszcze potrzebuję wody.
Dobra, dolejemy.
Dość.
Ale pachnie drożdżami. Gotowe. Wyrabiamy je do momentu, aż będzie nam się odklejało od ścianek. Chyba już jest ok, prawda?
Tak, odkleja się.
Dobrze, to ja wezmę teraz misę przygotowaną i posypaną mąką. Przekładaj. O, super. Fajne. Ja je przykryję ściereczką i na godzinę odstawię w ciepłe miejsce.
A ja pójdę umyć ręce.
Ok.
Pięknie pachnie.
Pięknie pachnie.
Wyjmujemy?
Tak, myślę, że czas otwierać. Uwaga.
Dobrze.
O, gorące.
O, no wygląda niesamowicie.
O, jaki piękny. Ale zapach. Wyciągam to.
I jak pachnie.
Mhm.
Dobrze, pomogę Ci, tak.
Dam to tobie, a ty poradź sobie z tą.
Dobra, ja już sobie poradzę. I naszym oczom ukaże się chleb.
Czekamy. O, ale świetnie.
Prawda? Nieźle wygląda. Chleb wyszedł nam rewelacyjnie. A co myślisz o samym urządzeniu?
Bardzo lubię multicookera. Dzięki temu, że ma polskie menu, jest bardzo prosty w obsłudze, a po zakończeniu przygotowania potrawy wystarczy umyć tylko dwie rzeczy. Metalową misę i zdejmowaną pokrywę. I kuchnia już jest czysta.
I tym oto sposobem pokazaliśmy Państwu program wypiekania w multicookerze REDMOND M4500.